Wisła Kraków przegrała Superpuchar Polski z Jagiellonią Białystok. No pomimo tego, że ten mecz był przekładany, to jednak pewnie przed samym spotkaniem ten apetyt na kolejne trofeum, pierwsze dla pana w barwach Wisły Kraków, był. I jak oceni pan to spotkanie i czego zabrakło, aby właśnie to osiągnąć?
No tak, oczywiście myślę, że już cały czas powtarzam, zabrakło mi tej skuteczności. Jagiellonia była bardziej konkretna, strzeliła jedną bramkę więcej. Niestety nam się nie udało zdobyć żadnej bramki. Uważam, że mieliśmy bardzo dużo sytuacji na to, żeby przynajmniej zremisować i później mogło się potoczyć na naszą korzyść.
Właśnie o tą straconą bramkę chciałbym pana zapytać, no bo to Miki Villar trafił do siatki z pana strony właśnie, wydawało się, że był tam pan spóźniony. Jak to wyglądało z pana perspektywy?
No tak, właśnie z boiska jakby czułem, że po tym strzale piłka wyjdzie na rzut rożny. Niestety troszeczkę przysnąłem i zawodnik mnie wyprzedził i na nie moje szczęście strzela bramkę i straciliśmy niestety.
Jagiellonia to drużyna, która nie tylko dobrze radzi sobie w Ekstraklasie, ale też europejskich pucharach. Jak wyglądało dla pana to starcie? Czy czuć było, że jest to drużyna z nieco innej półki niż nie tylko te pierwszoligowe, ale też nawet niektóre drużyny, z którymi mierzyliście się chociażby podczas eliminacji europejskich pucharów? Czy był to trochę taki inny świat?
Szczerze mówiąc, przed meczem myślałem, że to będzie na pewno dużo lepsza drużyna. Oczywiście, tak jak wcześniej powiedziałem, mieli jedną sytuację, uważam, i to wykorzystali, byli bardziej konkretni. Ale myślę, że na tle mistrza Polski zaprezentowaliśmy się bardzo dobrze. No i niestety niedosyt.
Natomiast takim celem numer jeden Wisły Kraków wydaje się być po prostu awans do Ekstraklasy. To był pewien dodatek. Już w najbliższą sobotę mecz z Wartą Poznań. Ta intensywność spotkań jest dosyć spora, no bo wróciliście do grania co 3 dni. Już w kolejnym tygodniu mecz z Chrobrym Głogów i Odrą Opole. Jak czujecie się pod kątem fizycznym przed tymi spotkaniami? Czy jest takie podrażnienie po tym Superpucharze Polski, aby wrócić na odpowiednie tory chociaż w lidze?
No tak, teraz została nam już tylko liga, musimy się jak najszybciej zregenerować. Myślę, że w meczu było dzisiaj widać, że dobrze wyglądaliśmy fizycznie i chcemy to przełożyć na mecz z Wartą. Tak jak wcześniej powiedziałem, musimy odpocząć, zregenerować się i wygrać ten mecz.